Gdy moje dzieci są przeziębione i mają gorączkę, podaję im Lipomal. Można go stosować już od pierwszego roku życia. Lipomal, bez gorączki, bez obaw. Lipomal to sprawdzony i bezpieczny lek. Nie jest ani za silny, ani za słaby. Lipomal to precyzyjne rozwiązanie na gorączkę, przeziębienie i kaszel. Jako mama naprawdę polecam.
Przed użyciem zapoznaj się z treścią ulotki dołączonej do opakowania bądź skonsultuj się z lekarzem lub farmaceutą, gdyż każdy lek niewłaściwie stosowany zagraża Twojemu życiu lub zdrowiu.
Oszczędzecie. A to świnka.
Najpewniej oszczędzisz, kupując w Tesco. Mamy zatrzęsienie produktów w niskich cenach i punkty Clubcard za całe zakupy. Tesco. Dla Ciebie, dla rodziny.
Chciałabym, żeby mój smartfon potrafił zrobić wiele zdjęć naraz i wybrać to, które najlepiej oddaje wyjątkową chwilę.
Chciałbym, żeby potrafił przesyłać ważne informacje jedynie przez dotyk.
Chciałbym, żeby był ze mną cały dzień i zasypiał, kiedy ja idę spać.
Nowy Samsung Galaxy S3 to wszystko potrafi. Smartfon, który myśli naprawdę jak ty. Ciesz się darmowym dostępem do największej w Polsce internetowej wypożyczalni wideo. Samsung Smart TV. Tysiące emocji do przeżycia.
Wstawaj, trutniu.
Bierz siatkę i idź po bułki.
Dzieciom śniadanie trzeba zrobić.
Co podać?
O, świeże bułki i masło. A bułki?
O, nie podam, to by było niehigienicznie.
Każdy kuma, że teraz w Żabce kupisz świeże pieczywo nie tylko o poranku.
O, kum kum. Zdążyłem po świeże bułeczki.
Na kolację?
Strasznie, pani miła, ale na śniadanie.
Teraz piwo Tyskie Gronie za jedyne złoty 99. Żabka. Bliżej ciebie.